Cześć, dzisiaj zapoznam Was z najnowszym produktem z serii biegowej Nike, z kultowym już Pegasusem w 36. odsłonie tego buta. Największe zmiany przeszła cholewa buta, w której pojawiły się dodatkowe perforacje oraz bardzo technologiczna siateczka, która zapewnia cały czas przewiewność oraz dobrą oddychalność w najbardziej strategicznych miejscach stopy. Spadła waga buta poprzez węższy kołnierz nad piętą oraz zmniejszony język. Pomimo tej straty but nie traci na komforcie. Linki Flywire zapewniają elastyczne dopasowanie się buta do stopy. Amortyzację zapewnia nam zarówno poduszka gazowa Air Zoom, która nadaje dynamicznej i płynnej amortyzacji butom, jak i pianka Cushlon ST, która zapewnia bezpieczeństwo podczas lądowania i dynamikę podczas wybicia. Jeżeli szukacie wygodnych, lekkich i przewiewnych butów do biegania, zapraszam do odwiedzenia salonów Nike.